Mną, bo miałem całą mordę zdartą i mnie to bolało. Tam dojechała jeszcze nasza rodzina z drugiej części Polski. Spotkaliśmy się w jednym miejscu na Mazurach.
Ile osób?
Wujek miał drugą nogę w gipsie i się dobrali.
Ale wszyscy na maskach wjeżdżali z dziećmi, tam po kolei?
Te ryby się łapią z litości na wędkę, jak ich widzą tam z tej wody.
Nie, tamta rodzina była normalna, bo była od strony mamy, <laughs> także... Dorośli tam poszli, nie wiem, jedni tam grilla rozpalać, ktoś tam właśnie poszedł łowić ryby, dzieci poszły się kąpać poza mną, bo miałem całą mordę zdartą i mnie to bolało po prostu na tym etapie. Więc stwierdziłem, że sobie...
Przepraszam, dobrze, że nad morze nie pojechaliście, bo tam jest słona woda, jakby... E...
Właśnie sobie zdaję sprawę, że ta historia jest smutna, kurwa.
Teraz?
A to jest...
Na następny raz będziemy mieli kozetkę tutaj.
A to jest najmilsze wspomnienie z dzieciństwa, jakie miał, nie?
Tak, dokładnie, jakie miałem.
Tak. Wyjazd rodzinny. Byliśmy razem.
Ale po dzisiaj Wiktor tak, terapeuta, zacznij terapię.
Czasami, czasami potrzeba dwadzieścia lat, żeby coś
Masz, chuste, masz chusteczki jakby co?
No.
No tak, tak.
dostrzec, nie?
Tak wygląda Wiktor, to nie jest program, to jest in, in, interwencja tutaj. E...